W tym roku mamy możliwość rozliczenia się z fiskusem elektronicznie, dlatego w ten sam sposób, nie wychodząc z domu, można komuś sprawić dużo radości.
System podpowie nam także organizację pożytku publicznego, jeżeli w rok wcześniej czy dwa lata wcześniej skorzystaliśmy z możliwości przekazania jednego procenta na taką organizację.
Jeśli chcemy wybrać inną organizację, wystarczy wpisać inny numer K R S organizacji pożytku publicznego. Na naszą pomoc czeka wiele osób. Wśród nich są podopieczni Stowarzyszenia Przyjaciół i Rodzin Osób Niepełnosprawnych Równe Szanse. Między innymi dzięki wsparciu z jednego procenta powstał nowy ośrodek, który pomaga niepełnosprawnym i seniorom w codziennym funkcjonowaniu.
Tutaj jest nowy budynek dla osób sumarycznie chorych, osób niepełnosprawnych z narządami ruchu innymi, jest do tego w pełni dostosowany. Czyli tutaj już ich jest to miejsce tak zwane docelowe. Jak wchodzi, będą tutaj mieszkać w tych pokojach dwu i jeden pokój jest czteroosobowy.
W całodobowym ośrodku znajdzie się miejsce dla pięćdziesięciu osób. Obok funkcjonują warsztaty terapii zajęciowej, w których każdego dnia bierze udział pięćdziesiąt pięć osób.
Mamy jedenaście pracowni, są to pracownie tematyczne. Jest to pracownia jak na przykład stolarska, pracownia rękodzielnicza, pomoc gospodarstwa domowego. Możemy też tutaj zabawić się w teatr, ponieważ mamy pracownię teatralną. Pracownie ceramiczne również tutaj funkcjonują, czy fotograficzne, więc zakres podejmowanych działań i proponowanych działań dla uczestników jest bardzo szeroki i każdy znajdzie, myślę, coś dla siebie.
Kontakt z rówieśnikami oraz zajęcia pomagają podopiecznym fundacji w codziennej terapii.
Pracę z quillingu też można zrobić, różne kartki wielkanocne, ozdoby.
Ćwiczymy z panią Kornelią różne ćwiczenia i bardzo mi się to podoba.
Zajęcia fajne są, przychodzimy, śniadanie jemy, najpierw rehabilitacja, później te, te ćwiczenia.
Lepiej tu na, na warsztatach niż w domu.
Pieniądze można przekazać również na leczenie Gai Nowak. Dziewczynka cierpi na lekooporną padaczkę. Inną dziewczynką jest Julka Nieckarz, która urodziła się z wrodzoną wadą niedorozwoju nóżek. Dziewczynka przeszła już operację w Stanach Zjednoczonych, ale nadal potrzebuje rehabilitacji. Pięciolatkę również można wspomóc przez jeden procent. Na rozliczenie z fiskusem, a jednocześnie na przekazanie jednego procenta swojego podatku na rzecz dowolnej organizacji pożytku publicznego mamy czas do końca kwietnia.